Znaczy, chciałbym absolutnie podziękować przemęckim władzom, pani wójt i wszystkim współpracownikom, dlatego że w całym regionie, bez przesady, gmina Przemęt zdecydowanie najwięcej łoży na infrastrukturę turystyczną i tak jak obserwuję, najlepiej w chwili obecnej również zagospodarowuje tereny turystyczne i to jest znakomita sprawa, że tak jak pan wójt powiedział, faktycznie cały trakt, na którym nam tak zależy, jeśli chodzi o szlak konwajowy, kajakowy, w chwili obecnej w rynnie jezior przemęckich na dobrą sprawę jest dostępny. Jest znakomita sprawa, dlatego że muszę powiedzieć, że w chwili obecnej turyści najbardziej o to pytają. Myśmy zrobili ranking poprzez naszą informację turystyczną i zdecydowanie, absolutnie przeważa zainteresowanie tym szlakiem.
Tak, tak, tak. Tak planuję na sierpień przypłynąć orientacyjnie. Jesteśmy umówieni z kolegą.
No, gdyby jeszcze sąsiad chciał rzeczywiście również zainwestować w niektóre inne sprawy infrastrukturalne, to byśmy mieli fantastycznie zagospodarowany, chyba najbardziej urokliwy zakątek naszego województwa. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.